Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny zagramy sobie w G T A pięć Online i dzisiaj e, nie ma tuningu, bo z tego co wiem taksówki nie da się wytuningować, ponieważ weszło w końcu D L C z taksówkami do G T A, z czego mega się cieszę. E, taksówkę można e, zakupić w zasadzie, już wam pokazuję gdzie, o ile się nie mylę, to się nazywa Warstock, tak, Warstock. E, można ją zamówić za sześćset pięćdziesiąt tysięcy lub za czterysta osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca po zrobieniu dziesięciu e, zleceń. E, również wszedł e, Brigade sześć na sześć, czyli nasza wytwórnia e, śmiesznej rzeczy, e, żeby już nie trzeba było robić misji, ją blokować, to teraz można ją kupić za półtora miliona. Opłacane, szczerze, wydaje mi się, że bardziej opłacane jest robienie tych misji. E, I zarobicie na tych misjach i wydacie w sumie te pieniądze od razu na tą wytwórnię, więc wydaje mi się, że jest to, jest to po prostu lepsze. My jedziemy sobie, no bo nie wytuningujemy, e, raczej też nie będziemy dzisiaj robić żadnych kursów taksówką, ale pojedziemy sobie zobaczyć, co mamy dzisiaj nowego w salonach, jak i również zobaczyć, e, jak wygląda, czy w sumie może zrobimy jedno co, to jeszcze zobaczymy. Jak na razie pojedziemy sobie zobaczyć, co mamy w salonach samochodowych, jak i również co jest w furgonetce z bronią dzisiaj. No bo jak wiemy, furgonetka z bronią co tydzień będzie zmieniała swoje rzeczy. Więc pojedziemy sobie zobaczyć. W tamtym tygodniu, no to możecie zobaczyć na y, odcinku z Obeya F osiem Draftera. Tam możecie zobaczyć, co było w furgonetce, a tutaj zobaczymy, co jest dzisiaj y, w tej oto furgonetce. Jak na razie jedziemy sobie zobaczyć, co mamy a właśnie w salonie od Simeona. Więc zaraz zobaczymy. Aktualnie jedziemy tam. Dobra, dojeżdżamy pięknie. U, dobra, zajechaliśmy. Pięknie taksówką zaparkowane. Idziemy sobie zobaczyć, co my tu mamy. I tutaj już widzę, że na grubo. Oj, na grubo. E, mamy, co mamy? E, osiemset jedenaście za około osiemset tysięcy. No to bardzo opłacane, bo to jest ultra szybkie auto, więc polecam każdemu. E, mamy Sultana R S Classic, e, no jeden z najlepszych pojazdów, e, jak dla mnie tuner, o milion osiemset, to akurat dużo, <laughs> ale opłacalne, opłacalne. E, według mnie oczywiście, jeżeli lubicie, bo mi się on podoba, ma ładny dźwięk, więc no. Ignus, e, pojazd za dwa miliony, prawie osiemset. No jak to Lamborghini, no cena musi być duża, tak?
No ale ładny pojazd, całkiem szybki. O, mamy Honda Civic Type R R. W G T A jest to Dinka Sugoi. Dinka Sugoi kosztuje no prawie milion trzysta, bardziej milion dwieście pięćdziesiąt. Bardzo fajne auto również. No na pewno naprzód to, to mi się nie podoba, ja nie lubię jakoś w G T A na pewno naprzód, więc to, to mi trochę ją niszczy. I ten pojazd już tutaj w zasadzie był kiedyś. Eee... Champion. trzy miliony. Szczerze nie mam, no nie mam jak się wypowiedzieć na temat tego auta. Nie jest to może auto, które mi się bardzo podoba, ale ogółem jest to auto całkiem spoko, które ma oczywiście e, pakiet do zainstalowania w agencji. Nie pamiętam, jak ten pakiet się nazywał, ale się nazywał. Dobra, jedziemy teraz do salonu premium. Ten odcinek będzie pewnie krótszy. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A, taksóweczka, jak to taksóweczka, bardzo fajna. <laughs> O, tutaj widzę, że też na bogato. Czy to jest Osiris? Tak, Osiris. O. O, stare auto. Około dwóch milionów. Mm, jest to Pagani, ale nie wiem jakie, nie wiem czy nie Zonda, ale nie jestem pewien. O, fajne autko. A tutaj mamy oczywiście Supra M K pięć, czyli Jester R R, o ile się nie mylę. No to akurat o tym aucie mam zdanie, jest ono bardzo fajne. Jest, jest zajebiste, że tak to powiem. E, furgonetka... Furgonetka się znowu nie wyświetla. Kurde. O, trzeba teraz tam jechać. Ale się nie mylę, to było na Vinewood, tak? O kurczę, czekajcie widzowie, bo ja teraz nie wiem. Czy ona była w Paleto?
A, fucking maken, dajcie mi chwilę. Zaraz do was wrócę i dokładnie powiem. Dobra, jestem. Zmieniłem pojazd, e, bo taksówką by się sporo jechało. E, tak, jest e, van z bronią, znajduje się właśnie w Paleto Bay. Szkoda, że nie ma go ogółem oznaczonego, tylko dopiero kiedy się przybliżamy do tego miejsca. To było naprawdę fajne. E, dużo, dużo szybciej by się to wszystko robiło. Dobra, mamy van z bronią. Co my tu mamy? Uzbrojenie, no to mamy nóż, kij baseballowy, czyli to, co już było. Kastet. E, nie było kastetu chyba. Wydaje mi się, że nie było. E, więc no, to chyba... O, nic nie ma. E, ciężki rewolwer. E, ciężki karabin, strzelba tłokowa, zaawansowany karabinek. Dalej railgun i apatomizer, którego nie ma już dostępnego w zwykłym e, sklepie z bronią. E, czy mamy coś w broni miotane innego? Chyba ostatnio nie było rurobomby ani gazu, ale koktajle Mołotowa były. No pancerze, no to mamy cały czas. Dobra, więc to było na tyle. Taksówki wam pokażę w odcinku środowym. E, wtedy zrobimy sobie jazdę taksówkami i wam wtedy to dokładnie pokażę. Więc no, ja się z wami żegnam, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę, jeżeli nie subskrybujecie kanału, zostawcie subika na kanale, zawsze będzie mi miło. Napiszcie komentarz, yy, co sądzicie o tym tygodniu i czy chcecie zobaczyć właśnie bardzo te, te taksóweczki. Więc no, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!